Cześć Wam i witajcie w kolejnym teście cateringu. Dzisiaj testujemy sobie catering Małgorzaty Rozenek Majdan. Nie miałam zielonego pojęcia, że ma ona swój własny catering dietetyczny, dopóki nie wyskoczyła mi reklama na Facebooku. Od razu weszłam na stronę, zamówiłam klasycznie 2 dni, nie jeden. Wzięłam dietę Basic, kaloryczność 1750 na dzień. Zawsze testuję te niższe, lubię testować te niższe, bo uważam, że nie sztuką jest zrobić sycącą dietę o wysokiej energetyczności, ponieważ wtedy już objętościowo można się najeść. Mam tutaj 5 posiłków, a cena za dzień wynosi 64 zł. Zaraz pokażę Wam, co mamy w środku na dzisiejszy dzień. Na śniadanie mamy muffinki jajeczne ze szpinakiem i ricottą, sosem jogurtowo-koperkowym i pełnoziarnistą grzanką. Brzmi to bardzo dobrze. Dalej, drugie śniadanie to sałatka z burakami, arbuzem, szpinakiem, indykiem i sosem malinowym. Obiad. Kurczak po staropolsku podany z kaszą pęczak i surówką z marchewki z chrzanem. Podwieczorek tutaj coś na słodko, śliwki zapiekane pod kruszonką z płatków owsianych i kolacja kisze z duszonym porem i kozim serem. Porcja wygląda w ten sposób, muffinki pachną świetnie, jest to fajny sposób na przemycenie warzyw w innej formie niż jajecznica. Jak tylko ktoś ma czas, to też lubię je dać do diety. Te grzanki, słuchajcie, są dosyć takie kamienne i tłuste niesamowicie, ale zobaczymy, jak to będzie współgrało. Dalej jeszcze trochę rukoli. No i ten sosik mam tutaj osobno, zrobiłam sobie kawę w międzyczasie i wcinam. Moje wrażenia po śniadaniu są bardzo dobre. Po pierwsze, najadłam się, tam nie było nawet 400 kilokalorii, a naprawdę czuję tą sytość. A po drugie, było to bardzo smaczne i słodki smak muffinek został fajnie przełamany takim ostrzejszym, bardziej wyrazistym sosem jogurtowym. To wszystko razem bardzo fajnie grało. Połamałam tylko trochę zęby na tych grzankach, no ale tutaj niestety nie da się osiągnąć takiego fajnego kompromisu między chrupkością a świeżością tego wszystkiego, jeżeli to tak długo leży sobie w tym pojemniku. Według mnie lepiej byłoby tam dać świeże pieczywo, ale to jest taki niuans, absolutnie nie wpływa on na ocenę całego posiłku. Bardzo na plus. Dzień mija, więc czas na drugie śniadanie i to jest sałatka, którą Wam wcześniej pokazywałam. Zauważyłam, że w cateringach są dwie drogi, albo na drugie śniadanie jest sałatka, albo są koktajle. Zobaczymy, czy tutaj ta tendencja sałatkowa będzie jutro podtrzymana, czy raz jest to, raz to. Ja osobiście od tej porze roku już wolę coś stałego, więc ta sałatka mnie bardzo ucieszyła. No i jest to coś takiego lekkiego, faktycznie pomiędzy śniadaniem a obiadem. Teraz nic takiego bardziej konkretnego bym nie zjadła, więc już przechodzę do testu smaku. Dodaję jeszcze ten dip, który jest tutaj przygotowany. On jest taki fajny, różowiutki, więc pewnie jest tutaj wykorzystany ten sok z buraka. Ale po składzie widzę, że chyba jest to po prostu olej rzepakowy z musztardą i z miodem, czyli taki winegret.
W smaku, słuchajcie, no jak to sałatka z burakiem. Wielkiej głębi tutaj nie ma, bo czuć, że ten arbuz już taki poza sezonem, ale jest to bardzo poprawne, odżywcze, wartościowe. Tutaj miałam tylko takie ogromne liście sałaty, które <laughs> muszę sobie złożyć na kilka razy, żeby sobie nie rozmazać makijażu i całej tej sałatki po połowie twarzy, także tutaj taki protip dla cateringów. Łatwiej się ludziom je, jak mają mniejsze kawałki. Tak się zafiksowałam na burakach, że nie przeczytałam po prostu, że mamy tutaj sos malinowy. <laughs> Pozdrawiam, więc były to pewnie maliny zblendowane z olejem rzepakowym, z musztardą i miodem. Ten sos był lekko kwaśny i bardzo fajnie komponował się z całością. Teraz obiad i bardzo mi się podoba. Ja lubię takie normalne jedzonko, że tak powiem. Mamy tutaj kurczaka po staropolsku, podanego z kaszą pęczak i surówką z marchewki z chrzanem. Przełożę to na talerz, podgrzeję i pokażę Wam, jak wygląda porcja. Pierwsze co, słuchajcie, to jest taki klasyczny, duży talerz, więc widzicie, że porcja jest naprawdę konkret. Podoba mi się to, bardzo to szanuję. A po drugie, patrzcie, ile mamy tutaj warzyw przemyconych w różnej formie. Po pierwsze, pęczak jest wymieszany z nutką pietruszki. Tutaj mamy włoszczyznę z dodatkiem żurawiny i czuć ten cynamon, który jest tam wspomniany. I tutaj jeszcze surówka z marchewki. Są to takie dosyć tanie warzywa, wiadomo, ale w każdym posiłku było ich na razie naprawdę sporo, więc no, z mojej perspektywy wygląda to naprawdę nieźle. A zaraz Wam powiem jeszcze, jak smakowało i jak nasyciło. Żeby oszczędzić Wam widoku przeżuwającej mnie, no to pęczak jak pęczak, wiadomo, sucha kasza, dobrze smakuje, jest fajnym wypełniaczem. To mięsko jest naprawdę bardzo smaczne i ta włoszczyzna nadaje mu takiej lekko mokrej konsystencji, więc fajnie. Surówka jest kwaśna, nie czuć tutaj chrzanu, co mnie bardzo cieszy. No i całość naprawdę na duży plus. Jeśli oglądacie mnie dłużej, to pewnie już wiecie. Jeśli nie, witam Was oczywiście na kanale i dam Wam takie małe info. Jestem wielką fanką słodkich posiłków. U mnie w ciągu dnia zazwyczaj występują tak pół na pół z wytrawnymi. I tutaj w końcu doczekałam się słodkiego podwieczorku. Nie byle jakiego, bo są to śliwki zapiekane pod kruszonką z płatków owsianych. Skład: śliwki, płatki owsiane górskie, miód pszczeli, olej kokosowy, sok cytryny i cynamon. I taki posiłek ma 190 kilokalorii. Aż się tak prosi na pierwszy rzut oka tutaj o jakiś jogurt. Zobaczymy, czy sobie go później dodam, czy nie. Ale zalecamy spożywać na zimno lub ciepło. No to mi pomogliście, słuchajcie. Nie wiem, czy mam to podgrzewać, czy nie. Zaraz zobaczę, jak wygląda w środku i wtedy podejmę decyzję. Czekałam cały dzień i jak mam być szczera, to wygląda dosyć <laughs> mizernie. Jest to jedna śliwka przekrojona na pół. No tak na ząb.
Spróbuję na zimno i dam Wam znać. No słuchajcie, kruche to to nie jest. Można się było tego spodziewać, że jak coś zgrzewamy, to ta konsystencja nie będzie zachowana. Jest to po prostu taka rozgotowana owsianka z kwaśnymi śliwkami. No takie 4 na 10 niestety. Sami widzicie, że pierwsze takie rozczarowujące danie. Chęci były dobre, zamysł też, ale no nie zostało to przełożone na możliwości cateringu. Niestety to wszystko rozmiękło i takie jakbyście płatki zalali wrzątkiem i wymieszali je ze śliwką. Jest to okej, no ja lubię takie rzeczy, więc zjem, ale to nie jest to, o czym marzyłam cały dzień niestety. Na tym etapie, jak zjadłam już tą jedną śliwkę w całości, to zostały mi takie suche płatki, widzicie? Więc na tym etapie prosi się o jakiś jogurt i szkoda, że nie był on od początku gdzieś tam dołączony. I żeby nie było, że ściemniam z konsystencją, to widzicie, to jest takie miękkie i mi się po prostu przykleja do widelca. Ostatni posiłek dzisiaj to tarta i ta tarta wygląda w ten sposób. Podgrzeję, zobaczymy co i jak i powiem Wam, jakie mam wrażenia odnośnie tego dnia. O, to będzie dokładniejszy widok. To jest tym razem mały talerz, taki jak był też przy śniadaniu, to jest moja dłoń. Także tak wygląda porcja. Ten sosik smakuje jak taka zupka pomidorowa, tylko że na zimno, czyli taki gazpacho w sumie. Bardzo smaczne, ale naprawdę jak zupa. Natomiast fajnie, bo tutaj do konsystencji na pewno się przyda. Tutaj widzicie sałatka, tak jak wcześniej rukola, trochę pomidorów. No i tutaj pierwsze skrzypce gra ta tarta, która wygląda zacnie. Moje wrażenia z kolacji są takie, że jest to bardzo smaczne, ale ta tarta bez tego sosu byłaby potwornie zamulająca, więc fajnie, że jest ten dodatek. Mała rzecz, a cieszy, tak można powiedzieć. I oczywiście zjem to do końca ze smakiem. Wyglądało to niepozornie, ale zjadłam pół tej tarty, zużyłam na nią cały ten sosik i potrzebowałam pomidorów jeszcze, żeby było coś mokrego. I robię przerwę, bo jestem po pierwsze najedzona, a po drugie przymulona troszeczkę tym kawałkiem, no bo jest to takie zapychające i tutaj też coś do picia sobie na pewno zrobię. Ogólnie jest bardzo smaczne, nie mogę narzekać, ale jak będę tą drugą połówkę jadła, to muszę sobie ją czymś polać. Jednak poddaję się z tą drugą połówką, bo średnio już mam nad nią ochotę, przez to, że to jest takie no troszeczkę suchawe i takie, tak jak Wam powiedziałam, bardzo zamulające. Nie potrafię znaleźć w tym momencie synonimów w mojej głowie na to słowo. Za to biorę sobie trochę batonika, bo powiem Wam, że brakowało mi dzisiaj tego słodkiego smaku. Raczej ten catering nie zaspokoił apetytu na to pod tym kątem, więc zjem, chwileczkę odpocznę i powiem Wam moje wrażenia z pierwszego dnia cateringu Małgorzaty Rozenek-Majdan.
Czas na takie krótkie podsumowanie pierwszego dnia. Pełne będzie na pewno jutro. Po pierwsze smak bardzo na plus, praktycznie wszystko mi smakowało. A wzięło się też to z tego, że były dobrze wykorzystane bardzo trywialne i tanie składniki tak naprawdę. Włoszczyzna, marchewka, mrożony szpinak w muffinka, jakieś pomidory i tak dalej. Buraczki to są bardzo proste składniki, ale widać, że dietetyk ma tutaj głowę na karku i jest taką kreatywną osobą. Fajnie to wszystko skomponował, zbilansował. Jedyny minus dla mnie pod kątem takich wartości odżywczych to też wydaje mi się, że ten dzień kuleje w wapń. Zauważyłam już na przestrzeni testowania wcześniejszych cateringów, że w ogóle nie jest to gdzieś tam respektowane i nie jest na to kładziony jakiś taki nacisk, a to jest bardzo ważny składnik mineralny. No i minusem też dla mnie był ten podwieczorek. No tutaj słuchajcie, no chęci były dobre, tak jak mówiłam wcześniej, ale jeżeli jedzenie jest przygotowywane wcześniej w nocy, podwieczorek jemy około godziny 15-16, no to nie ma szans, żeby w takim zgrzanym pojemniku ta chrupkość się utrzymała i jednak tą konsystencję trzeba wziąć pod uwagę w planowaniu takiej diety, no bo potem to się może okazać właśnie takim rozczarowaniem dla klienta. Tak jak powiedziałam też przy okazji kolacji, u mnie było trochę za mało słodkich rzeczy, ale jest to niesamowicie subiektywne, więc na to nie patrzcie, bo Wy na przykład możecie w ogóle nie preferować słodkich posiłków. Także, tak jak mówię, to generalnie jest troszeczkę neutralne, tak na to patrzmy, a zresztą to zobaczymy, jak będzie jutro. Witajcie drugiego dnia testu. Wróciłam właśnie z treningu i całą drogę myślałam, co będzie tutaj dzisiaj pysznego. Także zobaczmy, co przygotowali. Widzę coś słodkiego znowu na podwieczorek u góry, także już jestem szczęśliwa. Budyń waniliowy z gorzką czekoladą i musem truskawkowym. No, nie powiem, jadłabym. Na śniadanie wleci jogurt naturalny z domową granolą. Zobaczymy też, jak dzisiaj z chrupkością. Sama jestem ciekawa. Dodatków jest sporo, powinno być przepyszne. I teraz tak, drugie śniadanie. Wczoraj mówiłam Wam, że są spory koktajle versus sałatki, a tutaj na drugie śniadanie jest zupa, także fajnie, cieszę się. Do zupy są grzanki, mamy caldo verde z jarmużem. Później na obiad grillowany indyk w sosie kurkowym z surówką z ogórka kiszonego i papryki konserwowej oraz pieczonymi ziemniakami. No ten sos kurkowy już mi się podoba. I tutaj taka wiadomo, tanioszka suróweczka. Na podwieczorek, tak jak Wam pokazywałam, ten budyń, a na kolację kotlety z kaszy gryczanej i sera twarogowego podane z sosem jogurtowo-pietruszkowym.
Dobra, otwieram śniadanie. Granola jest taka bardziej sucha, aniżeli oblepiona. I jest taka gumowa, bo jest dużo owoców, mało tej chrupkości i trafiłam jeszcze na sporo takich przypalonych kawałków. Jogurt jest taki rzadki jak mleko, tak naprawdę sprawdzałam, czy to jogurt, czy mleko. No i słuchajcie, szczerze mówiąc, to tutaj dla mnie szału nie ma. Zjem ten posiłek oczywiście, no bo to nie ma tutaj absolutnie nic złego, ale tak smakowo to nie powala. Widzicie, tu są raczej po prostu takie suche płatki z suchymi wiórkami, także to taki miks musli, aniżeli granola pieczona w piekarniku, zlepiona jakimś miodem i tak dalej. Ja już zjadłam, zostawiłam sobie tutaj taką część z suchymi wiórkami po prostu. I słuchajcie, tak pod kątem sytości mam ochotę otworzyć ten budyń, który jest na podwieczorek. I chyba tak zrobię, chociaż żeby go skosztować. I budyń sam w sobie jest bardzo smaczny, ale to jest taki tradycyjny budyń i widzicie, ile tu jest grudek. Dajcie znać, czy też tak macie, że jecie budyń do pierwszej grudki. Ja raczej nie, ale no tutaj jest ich tak dosyć sporo. Brakuje im jakiegoś świeżego owocu, po prostu jakiegoś jabłka do tej granoli albo tutaj kawałków tych truskawek, czegokolwiek. Na wierzchu był ten mus truskawkowy, no i tak jak wam mówię, generalnie to jest smaczne, no bo to jest budyń. Ale kurczę, taka trochę breja z grudami to tak... Czekam na obiad. Zdecydowanie czekam na obiad. W brzuchu burczy, więc wybił czas wyczekanego obiadu, a zupę zostawię sobie na podwieczorek z racji tego, że zjadłam budyń przy okazji śniadania. Tak wygląda porcja na dużym talerzu, także podobnie jak wczoraj myślę, że można się tym najeść. Mięsa jest sporo, tutaj widzicie, że mam taką piramidę. Do tego tani dodatek w postaci ziemniaków z przyprawami, no ale tani, ale lubiany. No i taka surówka, coś z niczego. Wszystkiego już spróbowałam i ziemniaczki są przepyszne. No nie wiem, nie da się chyba spaprać ziemniaków, ale jeszcze jak są takie pieczone w przyprawach, no to już w ogóle miód malina. Mięso miękkie, delikatne, niegumowe, nieprzesuszone. Ten sosik fajnie się komponuje. No oczywiście tych kurek jest śladowa ilość, ale still fajnie. Sos jest normalnie na śmietance i całość tego obiadku oceniam bardzo na plus.
Taki szybki meldunek, że po obiedzie jestem najedzona, szczęśliwa i już chyba nic bym do tego nie wcisnęła, nawet deseru, a jak wiadomo, na niego jest specjalny żołądek. Powoli zabieram się za przygotowanie podwieczorku, przygotowanie, czyli podgrzanie oczywiście. No i wjeżdżamy w zupę, bulion warzywny, ziemniaki, chleb razowy, ciecierzyca, cebula, jarmuż, oliwa z oliwek, czosnek, natka pietruszki, pieprz czarny mielony, mielona słodka papryka, papryka słodka mielona wędzona i olej rzepakowy. Taka zupa z grzankami dostarczy nam około 300 kilokalorii. Zobaczmy, co jest w środku. W konsystencji to jest taki rzadki bulion z dodatkami warzywnymi. Tutaj mam jeszcze te grzanki, na których można połamać zęby, także dobrze, że akurat tutaj będą miały okazję namoknąć. Myślę, że jak na podwieczorek albo planowane drugie śniadanie, to po pierwsze fajna propozycja, bo ciepła zupa taka rozgrzewająca na jesień już powoli się przyda, a po drugie można też się tym najeść spokojnie. Ostatniego posiłku jestem bardzo ciekawa, bo lubię wszelkie takie kotlety zlepiane kaszami i tak dalej. Też jest to dla mnie jakąś inspiracją pod jadłospisy, które bilansuję Wam, czy to na sklepie, czy to indywidualnie. Więc grzeję i zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyszło. Widzicie, że mam tutaj dwie sztuki na kolację, także no może to być lekkie, ale jednocześnie sycące. Zobaczymy. Ta tarta wczoraj też wyglądała niepozornie. No i też taki sos jogurtowy a la ten, który był dołączany do wczorajszych muffinek. Tak wygląda wnętrze. No kasza gryczana, więc trochę się to wszystko kruszy, ale mimo tego chyba będzie wygodnie je jeść. Stwierdziłam, że w sumie najłatwiej będzie je chwycić do ręki i maczać w tym dipie. Ten sos fajnie to uzupełnia, bo bez tego byłyby suche i takie mocno gryczane. Jednak kasza gryczana zabija smak pozostałych dodatków. No powiem Wam spoko. Czuję się zainspirowana i poszukam takiego przepisu albo przygotuję coś podobnego z głowy. Czas na krótkie podsumowanie i zacznę od podsumowania dnia. Zdecydowanie słabą jego częścią były słodkie posiłki, to śniadanie, ten podwieczorek, no coś tam mnie zagrało. Byłam trochę głodna, trochę, no powiem po prostu wprost, że niezadowolona. Natomiast druga część dnia troszeczkę nadgoniła to negatywne wrażenie i zarówno zupa, jak i później te kotleciki oraz obiad były bardzo smaczne, syte, więc pod koniec dnia czuję się najedzona i pod tym kątem usatysfakcjonowana.
Całe zamówienie, a więc całą ocenę tego cateringu, bazując na tych dwóch dniach, nie wiem, czy trafiłam lepiej czy gorzej, ciężko powiedzieć. Oceniam dobrze, ale tak powiedziałabym przeciętnie. Ten catering nie zrobił na mnie takiego wrażenia, że chciałabym jeść go przez kolejny miesiąc, dzień w dzień, testować, bo jestem zaciekawiona, zaintrygowana i tak dalej. Jeżeli ktoś będzie mnie pytał, co o nim sądzę, to będę odpowiadała, że są użyte proste składniki, ale łączone w taki inteligentny sposób, więc jest to poprawne, ale no nie było to nic takiego wow. Jestem ciekawa, jak Wy postrzegacie te posiłki. No i najważniejsze pytanie, czy zapłacilibyście za nie te 128 zł? Czy w Waszych oczach jest to tego warte? Dajcie znać w komentarzu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.